Okej, tak, po cięciu już jestem, musiałem odebrać telefon, wiecie, no tak troszeczkę jak ktoś się dobija, to no cóż, z czasem już po prostu wypada. Okej, dobra, na czym skończyliśmy? Na tym, że chyba trzeba poprowadzić dalej tą ściankę i nie wiem, czy tu wykorzystywać całą powierzchnię na okienka. Myślę, że takie mniejsze będą bardziej odpowiadały. Nie chcę też zrobić za dużej ścianki, raczej będzie na 3, bo tutaj mamy czwórkę. Generalnie w środku jest mniej miejsca, ale tak, żeby to było mniejsze niż dół. Wiecie, o co chodzi, nie? Takie proporcje, żeby nie było czegoś dziwnego, dziwnie to wyglądało, czy coś tam, wiecie, takie teges. Dobra, gdzie tu mamy, o właśnie, tego gościa. Tego gościa chyba tu wpakujemy. I przynajmniej będzie jakieś tam wgłębienie, coś tu się będzie działo. Okej. Tak sobie w ogóle jeszcze myślę, że moglibyśmy... Gdzie ty jesteś? O, tutaj. Wykorzystać schodki. One od góry, co prawda, jak sami widzicie, nie są gładkie, więc no, kładzenie ich w miejscu takim jak to... O, odpada, nie? No tak troszeczkę koliduje, ale tylko trochę. To zależy kiedy. Ale w tym miejscu byłoby spoko. Kurczę, gdyby nie ten cień. Od środka żadnego problemu. Od zewnątrz? Ho. Z drugiej strony detal, więc... Dobra, wykorzystajmy to. Znowu kolejny taki właśnie fajny, fajny coś, co dobrze wygląda. <laughs> Okej. Dobra, to jak to budujemy dalej? Można by znowu użyć schodków. Można, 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 można. Z tym, że nie chcę robić za dużo okien. Zobaczmy, co by powiedział Minecraft, gdy zrobimy coś takiego. Jest ok. Jeszcze. Nie, to jest za dużo. To też odpada. Ale możemy sobie zrobić coś takiego. No, całkiem, całkiem interesujący kształt, chociaż nie wiem, czy... Nie, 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 nie ten klocek, ten. Nie byłoby lepsze. No, tak troszeczkę za dużo, bo dbamy o te delikatne linie. Jak to już wcześniej wam powiedziałem. Więc robimy znowu coś takiego.
Nie chcę po prostu, wiecie, robić jakiegoś takiego miszmaszu. Mam tendencję do tego, żeby mieszać różne dziwne rzeczy. Powstają czasami naprawdę ciekawe twory <laughs> artystyczne, rzekłbym. Ale nie zawsze one są na miejscu. Okej. W sumie, jeżeli to skasujemy... No ciekawie, ciekawie, ciekawie. Tak. Ale coś mi tu nie pasuje, bo jeszcze chcę zrobić ładny daszek, który byłby długi tak do końca tej krawędzi, ale nie do końca tej, więc chyba będę musiał tu jeszcze troszeczkę przyciąć. Tylko nie wiem, czy już od tego miejsca, czy bardziej od wewnątrz. To by trzeba usunąć chyba wtedy to okienko. Dobra, na razie zrobimy jedno. Dokończymy ścianę i za chwilę będziemy rozmyślać, jakby to ładnie wyglądało, co byśmy mogli zrobić dalej. Dobra, na pewno leci tak. Tak. Na pewno poleci też tak, no bo więcej raczej tutaj nie będziemy działać. Ale. Możemy znowu wykorzystać Oakwood, Dark Oakwood. Gdzieś tutaj dodać właśnie taki mały detalik. Być może nawet naprzeciwko tego. Tak, to by nie było najgorsze. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Tak. Będzie ok. No i w tym miejscu również moglibyśmy zrobić ten mały triczek, ten mały motyw, który się tu już parę razy przejawił z tym właśnie Witherem. Ej, to nawet spoko wygląda. Prawie jak minka, patrzcie. To jest nosek, tu mamy usta i wielkie oczy. Tada! <laughs> Super. I tu by było okno naprzeciwko okna, powiadacie, co? Not so bad. Dobra, jako że wykorzystywaliśmy śnieg, wykorzystajmy go znowu. Szerokość daszku będzie chyba, no cóż, taka sama. Niestety, niestety. Niektórzy będą to lubić, inni powiedzą, ne, wiesz, mogłeś zrobić coś innego. Ne, a ja wolę tak. Hi. Więc jeżeli komuś nie pasuje, jak mówiłem, wystarczy zmienić. To są tylko inspiracje. To nie jest, hej, ty masz to tak zbudować. Pamiętaj o tym. W ten, a nie inny sposób. Okej, zobaczmy, jakby to wyglądało.
Ta, powiedzmy, że dobrze. Chociaż, kurczę, nawet nie jest tak źle. Nie sądzicie? Jedynie co, trzeba by tu coś dodać. Tu jest za bardzo biało. Tak przeraźliwie biało bym nawet powiedział. Więc to by trzeba wywalić. Tu mamy tak, szerokość okna. To nawet jest odpowiednie. Aha, koszenie trawnika. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie, bo brzmi strasznie. Strasznie głośno, w sensie takim o. Nie, żebym się bał czy coś. Chociaż dobra, macie mnie, boję się. <laughs> Dobra. To tak. Albo wykorzystamy znowu te drewienko. Pom. Albo to. Come on. Zobaczmy. I co tu bardziej pasuje? Mamy mało tych drewnianych elementów. Tutaj, kurczę, no tak pół na pół. Z jednej strony chciałbym jedno, z drugiej drugie. Ale dobra, patrząc na wnętrze, wykorzystamy jednak coś takiego. Troszeczkę nam się tutaj zwęziło, ale nie jest tak źle. Mamy tutaj symetryczne okienka. Właśnie to jakoś ładnie wykorzystamy. A tutaj za to możemy jednak dodać taki mały, ciemny element, żeby to jednak te drewno gdzieś wystąpiło jako ten detal, tak? Tutaj w sumie też można coś takiego pacnąć. Zobaczmy. Coś takiego. Co o tym szybku myślisz? Myślę, że to jest fajne. Tak, myślę, że to będziemy kontynuować. I w tym momencie... Hej, to nawet rozwiązuje poniekąd ten problem, bo tu mamy tak jakby takie zakończenie całkiem spoko. No znowu deszcz. O! Posejdon się na nas zdenerwował. Będzie non stop zsyłał deszcz. Och nie. Dobra. To tutaj spoczko, tutaj też. No to co, kończymy daszek, nie? W sumie nic innego tutaj nie zostało. Okej. Pom, pom, pom. Tak, będzie trzeba zrobić jakieś okienka na suficie. Ale zobaczymy od środka mniej więcej, jakby one tam mogły być. Gdzie dokładnie? Tak w zasadzie To by można podwyższyć o klocek albo dwa. Tak wygląda sympatycznie, a tak będzie bardziej widoczne z dołu. Wiecie co, jako że biegamy na serwerach na dole, myślę, że zrobię takie troszeczkę mocno odstające. Te małe, kurczę, tak troszeczkę bardziej nawet pasują. Wiecie, tak no, te delikatne linie, tak, takie drobne to jest. Chociaż... Nie, dobra, zostawmy małe, okej, zmieniłem zdanie. Myślę, że będzie spasowało. Ho, tutaj kurczę, też by takie coś można zrobić. Co my tutaj mamy? Zobaczmy. No. To nie jest takie złe. Popatrzcie tylko sami. Z tym, że no, mamy tutaj tak troszeczkę mocno zabudowane tym drewnem w tym momencie, więc będzie trzeba tu zrobić jakieś dekoracje. Może by to tak zrobić. Tam miał być taki slabik. Wiem, z zewnątrz lepiej niż w środku, ale w środku możemy jeszcze to jakoś udekorować, a wnętrze teraz chcieliśmy skończyć, więc o. Aha, zostawmy coś takiego. Not bad, not bad. Tak się jeszcze rozglądam, co by tu można pododawać. W zasadzie... O, takie kółeczki. A tutaj już nie. Tutaj chyba już nie bardzo by to nam pasowało. Ewentualnie można by to tak doprowadzić do końca. Ale to by musiało być chyba też na 3 długości. Aha. Dobra, nawet tak troszeczkę ładniej wygląda, bo nie jest takie wszystko proste, że wiecie, to się nie kończy równo z oknem, tylko jest troszeczkę dalsze. Takie to znaczy bardziej odległe, o. To chciałem też powiedzieć. Okej, zobaczmy to. Takie coś nie. Za dużo drewna, niepotrzebne. No, zostajemy chyba przy tym. Ale możemy jeszcze wykorzystać trapdorki. O nich nie należy zapominać, tak. One się często przydają w budowie, szczególnie żeby coś zamaskować, jak jakiś klocek nie pasuje nam na górze, albo coś w tym stylu. Okej. Nie najgorzej.
Jedyny problem jest taki, że na rogu nie możemy tego dać. Ale poza tym to kolejny detal. Wiem, troszeczkę go dużo. Ale to jest taka mała, cieniutka listewka i ona nawet pasuje. Tak nawet, nawet. Taka mała, skromniutka. Może ją zostawimy. O, pomyślmy. Gdyby to zrobić... Uuu, to się nawet nie da. A to lipa. Nie. Albo... Albo nie, albo tak. Ne. Dobra, za dużo, za dużo by już tego było. Myślę, że to już jest prawie ukończone. Oczywiście kolejnym sprawnym detalem, który zazwyczaj się sprawdza, jest Daylight Sensor. Od góry daję znowu jakiś detal. A w tym... To było dziwne. Ej! O co tu chodzi? Aha, okej, dobra. <laughs> Klikałem wtedy na to. Uff, już się przestraszyłem, że coś skręciłem. Dobra, zrobimy sobie takie dwa. Całkiem spoko, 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 spoko. Dobra, przestawmy sobie tak. Myślałem, że po prostu je układam i same się zmieniają, ale nie, jest ok. Zostawimy je sobie w ten sposób. Aha. Pasują nam i do koloru drewna, i do śniegu, więc jest jak najbardziej wskazane, że mogą sobie tam być. Dobra, to już mamy. Kolejny detalik, jaki by można tutaj dać. Myślę, że można pokusić się coś takiego. Tylko tak, tu mamy wnękę. Więc aha. Aha. I nie wiem, czy to prowadzi do końca, ale chyba tak. Przyciski, jeśli chodzi o crafting, nie są drogie, ale... No i tak, tu już nie będę budował, dobrze wiem, przesadziłbym, jeżeli coś bym tu postawił. Zjedlibyście mnie. A, no tak, jeżeli ktoś będzie miał mniejszą działkę, no to też nie może sobie pozwolić na te guziki w tamtym miejscu, ani w tym. Ale jako że ja mogę, to sobie tak zrobię. Bez tego też się da przeżyć, bo działka nas ogranicza, nie? No, także myślę, że ktoś, kto by tam przychodził, zobaczył to, przeżyłby spokojnie. Jest okej. Nie jest chyba za dużo tych detali, za mało też, nie? No i tak, klasyczne drzwi albo te super ciemne. Cool, takie ładne, super, wow. Tadam! Chociaż mogłyby być też od środka. Pojedyncze chyba wyglądają troszeczkę lepiej.
Dobra, zobaczmy jeszcze, jak by się sprawdziły. Na pewno nie te. Te, kurcze, pasują mi do średniowiecza. Zresztą pokazywałem je wam. Nie, za dużo, za dużo tekstury. Ewentualnie może nas uratować taki drzwiczek. Tylko że on jest taki super jasny. No w końcu to jest brzoza, tak. Brzozę mamy jasną w tej grze. No i to tak troszeczkę średnio. Z akacji... No właśnie, akacja. Ona pasuje kolorystycznie, ale znowu... No prześwituje, come on, kto by chciał mieć takie drzwi. Junglewood, za dużo tekstury. Klasyczne drzwi? Tak. <laughs> Pomimo, że mamy nowe, weźmiemy sobie stare. Stare, niezawodne okowe drzwi. Nawet kiedyś lepiej brzmiały, ale już to pominę ten fakt. Dobra. Znowu nam się wieczorek robi. Chociaż wieczorek pasuje do tego klimatu. Pomarańcz. No niby czerwień, dobra, macie mnie. To się nazywa czerwone, mówię pomarańczowe. No ale come on, przecież to wygląda jak pomarańczowe. No powiedzcie, że nie. Come on. Dobra. Oak, spruce. Chyba wezmę oakowe. I chyba tyle. Po prostu je sobie tutaj tak o. Tak odam po prostu, o. Tak dla uprzyjemnienia. Można by się w sumie jeszcze pokusić na jedną fajną rzecz. Czyli najzwyczajniej oświetlenie tego miejsca. Z tym, że nie. To już raczej do samego budynku. My sobie weźmiemy glowstone. Zwykły, tradycyjny glowstone. Często pasuje. Nie. Wypełnimy zieleninką. Chociaż można by może troszeczkę inaczej, ale nie. Ja zrobię tak. Tak o. Nie chcę jakichś, wiecie, tutaj takich małych detali pchać. Jedynie tutaj, tak, tutaj bym się może pokusił. Ale nie, dobra. Zrobiłbym tak. Tylko wiem, że wy nie możecie tak do końca, więc... Kurczę, no. Dobra, nie widzieliście, że to dałem. To się samo. <laughs> C. Nie tutaj. To to. Pom. Teraz ziemia czy piasek? Ziemia czy piasek? Ziemia czy piasek? Trawnik. Gdy nie wiecie, czy ziemia czy piasek, bierzecie trawnik. Aha. No kurczę, no sami zobaczcie, no. Się aż prosi, żeby coś takiego tutaj dać.
Mi pasuje jak najbardziej. Na górze też by w sumie można by się pokusić na coś takiego. No, ile jeszcze razy to zapada? Musi po prostu pokropić. Ech, dobra. Co my tu mamy do wyboru? Tu mamy suficik. Więc jeżeli damy coś takiego. Aha! No powiedzcie, że to nie wygląda co najmniej fajnie. Dobra, wodę możemy akurat zakryć. Nie, nie w ten sposób. O. Coś tak jest. No przecież to jest urocze, come on. Można by jeszcze dać kaktusa, ale to już dobra, byłaby lekka przesada. Sugarcane, schowam cię. Ale może by tak jeszcze... Tak, wiecie, tak o. Randomowo zarzucić paroma liściami, żeby ten dach jednak nie był taki smutny. Tu listeczek. Czemu nie? Listeczki są fajne. <laughs> Jeszcze można by tu zrobić taki mały spływający, ale nie wiem, czy to by z dołem troszeczkę nie kolidowało. Bo jednak tam już mamy coś nie coś. Nie, dobra, ja go już zostawię. Tak jeszcze patrzę, wiecie, kombinuję, bardzo, bardzo kombinuję. Co by jeszcze można tutaj dać? Na pewno bym napchał jakieś główki ozdobne, ale wiem, że to raczej będą budowy typu survival, więc nie chcę robić, kurczę, czegoś, co by, no, denerwowało. Come on, szybko, ale my nie możemy. Dlaczego? Dlaczego nam to robisz? Nie, nie będę. Obiecuję. <laughs> O. Jakbyś ty tu wyglądał? Kolejny detal powiadacie. Nie, postawię tym razem na prostotę. Teraz wam w sumie pokazałem, że takie coś można zrobić, ale ja z tego nie skorzystam. No, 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 no. Nie. Dobra, to nam pasuje w detalach, to nam pasuje. Generalnie myślę, że nic tu mocno ze sobą nie skolidowało. O, w ogóle ile już trwa nagranie? Ojej! To już będą ze 3 części. Okej, dobra.
Myślę, że jeśli chodzi o zbudowanie domku, to już będzie tyle. Tak, to już będzie sam domek. W następnych częściach, jakie teraz będziecie mogli zobaczyć, jeżeli chcecie, to będzie umeblowanie go od środka i zrobienie tak, tutaj baseniku, wiecie, jakieś tam drzewka ozdobne, detale, takie roślinki. Tak, postaram się jeszcze jakoś ładnie zrobić tutaj ogródeczek, pomimo małej działki, ale myślę, że się da. Tak więc dzięki za obejrzenie tych trzech części zbudowania, bo myślę, że na trzy to podzielę. I zapraszam do obejrzenia tego dalej, tak? Czyli zobaczyć, jakby można zrobić na przykład basenik, ogródek i jakby umeblować w środku. Ale to już są inspiracje, tak? Nie zmuszam. Ktoś chce, zobaczy, kto nie, to nie. Dobra. Zatem dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten projekt Wam się podoba. Wiem, pytam dopiero w trzeciej części, ale liczę też na to, że może pochwali mnie ktoś w innych, tak? Czyli w pierwszej i drugiej części też. Dobra. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych częściach właśnie z tego domku, gdzie dokończę go. Także hejo, liczę na łapki.